Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest e, troszeczkę inny odcinek, ze względu na to, że dzisiaj będzie odcinek z kasa. E, takiego odcinka jeszcze w sumie nie robiłam, więc to będzie pierwszy taki odcinek. Nie wiem, co z tego wyjdzie, no się okaże to na pewno. I dzisiaj chyba sobie przerobimy mm, rodzinę najlepszych przyjaciół, tak sobie myślę. E, chyba, bo to są młodzi dorośli, więc chyba nie będzie jakichś problemów, więc może od razu e, idziemy do kasa. Dobra, jesteśmy w kasie. No i tutaj mamy Travisa, ale myślę, że chyba lepiej będzie zacząć od może e, Summer. Zacznijmy od Summer. I no tak, na pewno trochę będę chciała zmienić sylwetkę, jakby zachować jej, bo ona tutaj jest wysportowana tak, więc mniej więcej na tych e, suwakach to zostawić, tylko troszeczkę zmienić e, dla niej tutaj tą e, jej figurę. No i na pewno będę musiała zmienić oczy, bo nie chcę tych rzęs. Od razu zmienię może ten makijaż, znaczy <laughs> zmienię, po prostu ściągnę. No ma te rzęsy i nie chcę tych rzęs. No i troszeczkę buźkę dla niej raczej wydłużę, więc może najpierw wszystko po prostu ściągnę, co ona tutaj ma na sobie. Będzie łatwiej to po prostu ogarnąć. I tutaj masz spódniczkę. Od razu weźmiemy sylwetkę, zmienimy. I sylwetkę może... Ta by była ok. Tu już jest taka w sumie na ciebie gotowa, wysportowana. Tylko to byłaś wtedy taka bardziej... Mm, a jakbym wzięła tu, miałaś mniej więcej suwaki. O, coś takiego. O, o. O, tak myślę, że będzie ok. Oczywiście trzeba wyprostować plecki dla ciebie. Dobra, więc myślę, że tak ciałko można zostawić. I teraz tutaj też bym ci ściągnęła te rzeczy. No i jak tutaj troszeczkę tą buźkę wydłużyć. Chyba tak będzie ok. Minimalnie tak to zrobić i delikatnie usta do góry. Ustko możemy ci zostawić, coś takiego, nie chcę zmieniać tego za bardzo i jakieś oczy musimy tobie wziąć. Pasujące. Ty masz coś takiego z oczu. O, a to nie będzie coś takiego? Okej, to troszeczkę tutaj ci otworzymy to oko, bo to masz coś takiego, miałaś z oczami. No mniej więcej chyba, chyba coś takiego. No i na pewno masz te mm, niebieskie oczy. Więc dobra, może na początku lecimy do skina jakiegoś. Mm, jakiego to by można byłoby tu dać skina? Ten jest taki bardzo delikatny. Ten na pewno nie. O, może coś takiego. Tylko bym chciała ciemniejszą wersję tego, jak jesteś bez skina. Tak, coś takiego bardziej. Ewentualnie, no ten tak mało coś ci... Chyba, chyba wolałabym ten mimo wszystko. Dobra, zostaw, zostaniemy może na początku przy tym skinie.
E, no i od razu może oczka tobie zmienimy. E, oczy, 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 jakieś takie niebieskie, ładne oczy. Może tu będą takie bardziej niebieskie? O, tak. Myślę, że te oczy mogą jak najbardziej tobie zostać, Summer. No te brewki na pewno. Nie chcemy takich brwi. No i oczywiście będę używała C C, no ale to już chyba e, można było zauważyć. Nie, to mi się tak niekoniecznie. Ty taka jesteś niby sportowa, ale trochę taka y, dziewczęca bardziej. I może jest taki... O, coś takiego bardziej. I teraz um, miałaś wtedy warkocz. Mm, to chyba nie bardzo. No i chyba te włoski byśmy je zostawili. Też jest ten warkocz, jest to zachowane, bo też bym chciała, żeby to było zachowane. I idziemy do jakiegoś make-upu. Jakieś rzęski. O, te są nawet ładne rzęski. O, coś takiego. Mm, jak najbardziej. Jakieś oczka. Ty chyba lubisz niebieski kolor. Można tak wywnioskować. No dobra, może taką lekką poświatę tobie zostawimy po prostu takiego niebieskiego. Teraz jakieś kreski i chyba nawet te kreski. Może te kreski nawet. Rzęski mamy, więc teraz jakieś policzki. Tylko bardziej w taki róż chyba tobie. I tak troszeczkę tutaj zmienimy. Ok, i jeszcze może jeszcze z tym, jakbyś ty wyglądała. Z takim noskiem. Chyba, chyba wolę to. Teraz może przejdziemy jeszcze do detali policzków i coś tam mm, może będzie. Tylko ja nie chcę, żeby to był aż taki agresywny róż. Ty chyba wtedy miałaś pierwotnie też ten róż. I teraz jakieś usta. Mm. Usta bym chciała, żebyś miała właśnie takie bardziej delikatne. A coś, coś takiego. Okej, myślę, że takie usta mogą jak najbardziej być. I jeszcze przejdziemy do detali policzków i coś może... O, tutaj dołożymy takiego... O, tak myślę, że będzie dobrze. Okej, no to buźkę w sumie mamy. Buźkę mamy. Myślę, że jest w porządku jej, bo ona była taka delikatna w sumie. No może takie miała trochę agresywne te swoje, swój makijaż, ale, ale myślę, że tu jest w porządku. No i jakieś kolczyki. Okej, może na razie coś takiego bym zostawiła dla niej. O, myślę, że to jest okej, nic się dla niej nie wbija, więc na razie to może zostać. No i wtedy ona miała spódniczkę, więc możemy jakąś spódniczkę poszukać. O, może taką dla niej spódniczkę? O, a i nawet ten w ogóle kolorek do niej. O, myślę, że ta spódniczka jak najbardziej na tak. I ty miałaś koszulę, chyba taką koszulkę mm, polo? Mniej więcej polo, coś tego typu. No to jest ładne, ale chyba tobie zbyt... O, ale to...
We wzorze niekoniecznie. Zmieniać w paski, no ten biały chyba, chyba byłby najlepszy. Tu mamy taką jeansową, ale bym nie chciała chyba, żebyś to była taka cała jeansowa. O, może dla ciebie to w ogóle coś takiego. O, okej. Tak, myślę, że to by był dobry, dobry pomysł na to. Bo miałaś wtedy właśnie też taką koszulkę polo, nie więc chyba to była polo. I też miała jakaś tam wzór, więc to by było w porządku, tak myślę sobie. Tak byś dobrze wyglądała w tym. Mi się podoba. I tylko jakieś trampeczki chyba do, do butów. Znaczy do butów, no trampki jako buty. O, coś takiego? Takie buciory? E, no myślę, że tak. I jakieś e, tylko do tego dać skarpetki. No i jakieś paznokcie oczywiście, że dodamy. A ty chyba jesteś jakaś sportowa, no jesteś aktywna, przyjacielska, no jesteś taka niby cool, cool dziewczyna. O, ale coś takiego. No i paznokcie dodamy, mimo że ich nie widać, ale... No i dobra, myślę, że Summer, e, strój dzienny jest gotowy. Myślę, że można przejść teraz dalej i ewentualnie tobie by można było do tej gumki raczej powinno coś być. Mm, żeby zmienić tą gumkę, tylko nie wiem. O. I tutaj zmienimy kolor tej gumeczki.
Ah.
O, może taki ciemniejszy. Ej, no i jest fajnie. Myślę, że Summer jest naprawdę spoko zrobiona i dobrze wygląda. Dobra, i teraz strój oficjalny. Ajajaj, e, dobra. No i myślę, że jest Summer gotowa, więc tak, Summer strój dzienny, tak wygląda. To jest strój oficjalny, strój sportowy, strój do snu, strój imprezowy, strój do pływania, strój na gorącą pogodę i teraz strój na zimną pogodę. No i myślę, że Summer jest gotowa i teraz można iść do Travisa. No i teraz lecimy z Travisem. Travis w sumie wygląda nawet, nawet. Z buzi nie jest wcale źle. Może troszeczkę wydłużymy mu tą buźkę. Um, włosy. No jakieś włosy może byśmy mu zmienili, a może najpierw idziemy, e, damy jakiegoś muskina. Chyba tego dałby mu dała skina, tak myślę, że... O, coś takiego. Idziemy do włosów. Dobra, te są włosy Travisowe zdecydowanie. Jeszcze jakieś brewki może mu zmienimy. O, o, coś takiego.
No i Travis nawet dobrze się prezentuje, tak szczerze. I jakieś mu może rzęski dodamy. To chyba te rzęsy będą najlepsze dla niego. No i ogólnie Travis, jak ma tego skina, to już w sumie prawie sprawa jest załatwiona. Z nim nie trzeba go jakoś bardziej zmieniać, tylko go trzeba przebrać na pewno. A no i może jeszcze sylwetkę mu ogarniemy trochę. O, coś takiego. Coś takiego. No i lecimy z jakimiś ciuszkami dla niego. Dobra, myślę, że było, można byłoby dać coś tego typu, taki sweterek. I właśnie z jakimś wzorem. A może coś takiego nawet. I jakieś o, dżinsy dla niego. Te zwykłe proste są ok. Ale może te w ogóle bym... Tylko kolorystycznie takie bym chciała. O, nawet te by pasowały do Travisa. I jakieś mu ogarnąć buty po prostu. O, dobra, jest i... O, perfekt. Dobra, no to lecimy do wizytowego, skoro tak. No więc tak, pierwszy strój Travisa dzienny wygląda tak. Myślę, że jest spoko. To jest jego strój oficjalny, to jest strój sportowy, to jest do snu, to imprezowy, do pływania, na gorącą pogodę i mamy zimną pogodę. Czyli została nam tylko Liberty. No Liberty chyba najwięcej będzie potrzebowała uwagi, tak myślę. Z nią może być <laughs> największy problem. Dobra, sprawdźmy, co tutaj możemy zrobić. Okej. W ogóle Liberty, wiecie, jak ona dziwnie wygląda, jakby ona jakaś była... No dobra, nie będę może tak mówić, ale mega dziwnie ona wygląda. Ja bym chciała ją tutaj e, ściągnąć dla niej to wszystko. No i włosy też bym chciała ściągnąć. I troszeczkę coś takiego zrobić. Dobra, mamy to. I oczka. No nie, no ja muszę dla niej. Muszę dla niej troszeczkę... O. Od razu mam wrażenie, że troszeczkę lepiej. A ja mu nie zmieniłam. Dla Travisa nie zmieniłam oczu. Więc idę zmienić mu oczy. Jaka jestem. Te detale tu i idziemy w oczy. Ty masz brązowe oczy, więc takie ci zostawimy. Dość jasne brązowe. No i okej. Może jakieś te byłyby lepsze nawet. A niekoniecznie mi chyba te. O, ale te są okej. Te jak najbardziej mogą zostać tobie. Dla Summer chyba zmieniłam. Ogólnie Summer teraz wygląda aż mega, mega ma hot. Dobra, Summer ma zmienione. No i dobra, Liberty, lecimy z tobą. Aha, to masz taką klasyczną sylwetkę, więc możemy tobie od razu zmienić um, na jakąś. O, tobie jest spoko na tu. A jak cofnę? O, to dosłownie się prawie nie zmienia, nawet troszeczkę ciebie. O, w ten sposób. Wyprostujemy plecy.
Okej. No i myślę, że jest spoko. I tylko by teraz się przydało mm, jakiegoś skina tobie ogarnąć. Ty masz sobie tutaj piegi, więc możesz je mieć. Ten by mógł być nawet skin. Dobra, a my chyba tobie taki byśmy wzięli. O. Nawet chyba ciemniejszy. No, bo wy jesteście tacy trochę ciemni. O, dobra. No myślę, że taki skin może być. Od razu zmienimy tobie oczy. Oczy ty masz takie dość ciemne. O, coś takiego chyba w ogóle twoje oczka. One wręcz były takie czarne. Te chyba będą najlepsze tobie. Dodamy rzęski i powinno dobrze to wyglądać, tak myślę. A więc od razu dodajmy rzęski, żebyś tak nie wyglądała może dziwnie. Chyba te mi się nawet podobają na niej te rzęski. O, coś takiego. To oczy teraz takie może za duże, może trzeba je troszeczkę... O! I brewki zmienimy tobie. Chociaż te nie były wcale by takie złe dla ciebie. O, coś takiego. Ale kusi mi trochę te policzki zmienić, dobra, ale nie zmieniam, bo nie chcę za bardzo zmieniać. Dodanie skina tak naprawdę robi <laughs> robotę. A, a i czy my ustawiliśmy dobrze rzęsy, bo ja bym chciała e, tak, żebyś ty miała okularki chyba. A ty miałaś okulary? Nie, chyba ty nie masz okularów, ale ciebie pasują, mi się wydaje, że okulary. No, mam wrażenie, że do ciebie naprawdę pasują okulary. A te też są spoko z podstawki. Te już nie, ale te. E, czy jeszcze z gry mamy jakieś oksy? A no tak, doszły te oksy. No mi się one poda- podobają w sumie. O, mają mega, mega urok taki. Um, dochodowym hobby chyba doszły jakieś okulary, tak. Ale mi, mi nie leży, żebyś ty miała je. Mi dosłownie najbardziej się podobają chyba te na tobie. Chyba te są najbardziej spoko. Dobra, na razie zostawię może te okulary. Idziemy do włosów. Może jakieś tutaj tobie znajdziemy włosy. Ty miałaś dwa kucyki, więc może coś z tym jeszcze wykombinuje się. O, coś takiego jest. Dobra, to chyba mamy fryz dla niej.
Są jeszcze te, ale te mi jakoś bardziej się podobają. Ej, dobra. To zostawiam te. I no, pasują moim zdaniem te okulary do niej, że ona potrzebuje tych okularów. I kolczyki też możemy tobie ogarnąć. Ty miałaś taką berecik, miałaś takie spodnie nieciekawe, więc um, może coś tutaj się udałoby dla ciebie lepszego. Te kolczyki by można było wziąć. Ale ładnie w tym złocie wyglądasz. E, no w tym złocie bardzo ładnie. Albo ja tylko to widzę, może tylko ja. <laughs> Ej, okej, na razie tak zostawimy. Dobra, więc teraz make-up. A make-up to bym chciała chyba, żebyś ty miała taki delikatny. Bardzo, bardzo delikatny. O, i kreski. Kreski tak, kreski musisz mieć, to na pewno. Ale te mniejsze kreseczki. Okej, myślę, że tak może zostać. No i trzeba coś w ciebie ubrać. A to by do ciebie nawet pasowało w sumie. Na razie mam coś takiego. Ogólnie spodoba mi się ta bluzka na niej. Jest taka spoko, ale nie mogę tak dopasować dla niej, no, spodni po prostu. Dobra, takie kolczyki chyba będą ok. Ok, kolczyk ten też jest normalnie w uchu. E, no, ogólnie wydaje mi się, że pasuje do niej takie coś. Ale dobra, może jeszcze coś znajdę, jakąś górę inną. Dobra, myślę, że to będzie chyba ok dla niej. Chyba, chyba taki strój będzie dla niej najlepszy. Damy oczywiście na niej paznokcie, ale damy zwykły French. No, zwykły French to chyba ten najlepszy. Pazy mogą być czarne, bo raczej tak nie będzie ich widać. I jakieś e, trampki. No i chyba to bym wzięła trampki dla niej. Dobra, coś tutaj ci ozdobiliśmy. E, no i myślę, że tak Liberty może wyglądać. Jako strój dzienny myślę, że jest w porządku. To jest nasza Liberty, to jest jej strój dzienny. To jest strój oficjalny. Bardzo mi się podoba. E, tu jest strój sportowy, myślę, że do niej pasuje. E, to jest do spania strój. Też myślę, że jest jak najbardziej odpowiedni jak dla niej. To jest na imprezę. To strój do pływania. I tak, tu jest na ciepłą pogodę. I tu jest na zimną pogodę. Więc myślę, że fajnie się prezentuje nasza Liberty. Wygląda super. Tu od razu pokażę może Travisa. Travis wygląda tak, dla <laughs> przypomnienia.
I tak wygląda nasza Summer, więc myślę, że prezentują się teraz zdecydowanie lepiej. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Fajnie oni tutaj chyba nam wyszli, tak mi przynajmniej się wydaje. Dajcie znać po prostu w komentarzu, jak wyszło i kogo przerobić następnego. No i oczywiście będzie mi miło, jeżeli zostawicie lajka, subika i no, będę kończyć ten odcinek. I dajcie w ogóle znać też, jak wam się podoba taki odcinek kasowy. Czy lubicie kasę, czy raczej jakaś rozgrywka w budowlę, bo to też jest w sumie istotny aspekt. Więc y, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!